Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Zaskoczenie, jakoś e, mam ochotę bardziej po tym całym lipcowym vlogowaniu kręcić vlog niż jakieś takie siadane filmiki, że tak powiem. E, właśnie wcinam swoje śniadanie w postaci mega zdrowego batonika e, i jedziemy do Cambridge na randkę. Co za tym panem e, z boku. Mamy e, dwa główne punkty. Pierwszym punktem e, jest, trochę tutaj ciemno, pójście do Maka i dostałam od Łukasza Waszkiewicza, którego pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że ma fajny urlop w Polsce. Dostałam kartę właśnie do Maka, taką gift card, i mam zamiar sobie kupić właśnie pomadkę, jakąś taką dzienną. Jeszcze nie wiem jaką, bo tam wchodzą zawsze moje, moje oczy dostają kociotwiku i po prostu wszystko mi się miesza, ale właśnie pytałam Was na Instagramie, co, co polecacie i tak sobie właśnie sprawdzałam te pomadki najbardziej. Jak już właśnie wrzuciłam zdjęcie, byście mnie nie obserwowali na Instagramie, to zostawiam link na dole, fokusowana, <laughs> zaskoczenie. I najbardziej mi się podoba Faux, chyba tak, na razie ta pomadka, bo wszystko co mi wrzuca, wrzuca, wrzucacie, to sobie od razu też rzucam nazwę w grafikę w Google i sprawdzam, jak to wygląda. Także jedziemy, mamy pięćdziesiąt cztery, czyli no dwadzieścia, niecałe dwadzieścia pięć minut do punktu, bo właśnie wzięłam w nawigacji miejsce, gdzie jest salon, salon Maka, a później jeszcze chcemy iść na, na jakiś obiad, bardziej taki lunch chyba, no obiad, niech powiedz, mówmy po, mówmy po polsku, na obiad do meksykańskiej knajpy, bo też pytałam Was kilka dni wcześniej na Instagramie, gdzie polecacie zjeść coś dobrego, a że bardzo lubię meksykańskie miejsce, także e, chyba Las Iguanas czy coś takiego, tam pójdziemy. E, także pozwiedzamy trochę Cambridge. Byliśmy w Cambridge może wcześniej tylko dwa, dwa razy mi się wydaje, e, w Primarku, e, do Primarka i z powrotem, ale korzystając z tego, że tam gadziny nie ma z tyłu. E, no jedziemy po prostu, korzystamy, korzystamy z dnia, szesnaście stopni, pogoda na turystę, już e, okres e, lipiec, sierpień to już nie jest lato w Anglii, lato w Anglii jest maj, czerwiec, także ja już się nie spodziewam żadnych, e, żadnych upałów ani nic takiego, także mam katanę, mam swojego, e, oczywiście nie wiem czy to widać, e, uwaga. Także jedziemy, już będziemy na miejscu, to Wam e, pokażę, pozwiedzamy razem trochę Cambridge e, i zobaczę, co tam dają dzisiaj ciekawego. Dojechaliśmy na parking, w sumie nawet nie wiem za bardzo e, o jakiej nazwie, włączyłam sobie nawigację w Google e, i idziemy, mamy jedenaście minut do Maka, także jak już będziemy w Maku, to pewnie Wam powiem, e, co sobie wybrałam. Pierwsze wrażenia o Cambridge: masa Azjatów, po prostu coś, coś niebywa-, niebywałego. E, śmierdzi koszoną trawą, śmierdzi marihuaną, pełno rowerzystów, na których należy e, uważać. Czekaj, dobrze idziemy?
Dobrze. Ja się tak patrzę na, na tą nawigację. Super, super sprawa, super sprawa, że coś takiego jest tam chyba między tymi. E, także idziemy do Maka. Jak już będziemy na miejscu, to wam pokażę. Myślę, że już jesteśmy całkiem niedaleko e, Maka. E, tutaj mamy, chciałam wam pokazać, co widzę. Nie wiem, co to jest, jakaś rzeźba z kotem i myszkami. Tutaj mamy cały targ. E, widzę, fajna stacja jest z, ze świeżymi e, sokami. Thank you.
Have you heard about this tour?
E, we don't have time for this. Thank you. Także tutaj mamy e, właśnie market. Właśnie mówię, że są soki świeże, fajne, e, wyciskane. Może później sobie coś e, weźmiemy. Owoce, warzywa, tam widzę Subway, a tutaj w tą stronę mamy sklepy. I z tego, co widzę, jesteśmy niedaleko. Także mam nadzieję, że, że trafimy, bo nie lubię tak jeździć w nowe miejsce, gdzie nigdy wcześniej e, nie byłam, no ale ta nawigacja jednak trochę, trochę pomaga. Tu jest fajna e, knajpa, wygląda Yo Sushi. Ktoś mi tu kiedyś polecał. E, fajnie tutaj właśnie przy barze jeżdżą e, sushi, bo co by innego. Że tutaj chyba mamy tak ogólnie masę, masę sklepów. Chyba jesteśmy niedaleko, bo widzę trzy minuty, że e, Samsung pokazuje. Musieliśmy wejść do banku, bo mamy czek do wpłacenia, także tutaj czekam, aż Andrzej e, właśnie go wpłaci. A ja tutaj jestem na tej kropce, a Maka mamy... Gdzie ten Mak? Mak jest tutaj. Także trochę, czy tutaj jest minuta chyba. Czekajcie, zaraz wam powiem. Akcja Mak po prostu dzisiaj. Kręciliśmy się w kółko, ale w końcu jest. Znalazłam. Właśnie w Maku, ja sobie tutaj swatchuję, ale powiem wam, że już tak stoję przy tych szminkach, to naprawdę nie wiem, co mam wybrać. Mam dwie pomadki! Dzięki, Łukasz! Oczywiście weszliśmy do sklepu z pamiątkami, jak, ty, jak typowi turyści, po magnesik na lodówkę. Znaleźliśmy e, jedzenie, tą knajpę Las Iguanas. Meksykańskie jedzenie. Tutaj pan nas posadził z widoczkiem na, e, na rzekę. Zamówiliśmy sobie i startery, i danie główne, wegetariańskie, bezglutenowe, także bardzo fajne jest menu, e, bo właśnie się pyta, e, jaki rodzaj e, menu, menu, menu chcemy, także tutaj wjedzie na stół, to wam na pewno pokażę, co sobie zamówiliśmy. I jest za dziesięć pierwsza, jestem ciekawa, jak długo będziemy czekali na przystawki.
Nie wiem, dlaczego przyszły w tym samym czasie przystawki i tam Andrzeja, e, nie wiem, danie główne. No ale to już próbujemy, to mam jakieś coś z grzybami, krewetki, wszystko takie naprawdę niedużych, e, niedużych porcjach. Tam są sosy, to są chyba do fakity, mi się wydaje, te sosy, bo to są te jalapeno, serek. Tam jest kurczak, tam jest pół kurczaka dosłownie, także myślę, że sobie tym, yy, tym pojeść i przyjdzie coś jeszcze, bo w sumie już nie wiem, czy coś jeszcze ma przyjść, czy nie, to wam na pewno pokażę.
Mushroom plate, just but just be careful because it's a little bit hot. And I'm gonna bring another cheese, okay?
Okej. Okej, jest. No i znowu wszystko naraz przynoszą, także to nie jest fajne. Mi też nie. Wyszliśmy właśnie e, tutaj z, z restauracji. Nałożyłam sobie na usta tą matową, matową pomadkę. Myślę, że mi całkiem fajnie e, pasuje. Jeśli chodzi o jedzenie, było ok, było w porządku. Nie podobało mi się jedynie to, że w tym samym czasie podali starter i właśnie danie główne i w sumie nie wiedziałam, co jest do czego i jak to mamy jeść. E, ale cenowo za tyle żarcia, żeśmy aż tak źle, myślę, nie zapłacili. Tutaj dookoła pełno tych panów, którzy chcą was <laughs> wziąć na łódeczkę za sobą. E, także w sumie na moim zegarku cały czas jest pół do pierwszej, bo nie wiem, czy wam to kiedyś mówiłam, ale od grudnia stanęły mi zegar, e, baterię w Korsie. E, I szkoda mi trzydzieści pięć funtów, żeby wymienić baterię, bo tak tyle kosztuje wymiana baterii w tym zegarku, także tak sobie <laughs> chodzę tylko e, dla, e, dla ozdoby. Mam mega ochotę jeszcze na e, kawę, najchętniej mrożoną, najchętniej z Costy lub coś takiego. Także w sumie nie mam już dużo czasu, bo tak gdzieś do godziny czasu powinniśmy być w domu, żeby właśnie odebrać gadzinę. Mamy dwadzieścia minut tutaj stąd na parking, gdzie zostawiliśmy samochód, także jeszcze gdzieś wstąpimy po kawę. Teraz godzina?
Za dwanaście.
No, to akurat tak będziemy przed, przed trzecią gdzieś. Tak? Dobrze mówię, no gdzieś przed trzecią w Peterborough. Nie wiem, co jeszcze będziemy robić później, ale się pewnie jeszcze do was później odezwę. W sumie to nie wiem, czego się spodziewałam po Cambridge, ale jakoś tak, nie wiem, może przez to, że to centrum się tak ciągnie, sklep na sklepie, masa ludzi, każdy idzie w swoją stronę, nikt nie patrzy na drugiego. Jakoś tak, czy ta pogoda, a jakoś chyba drugi raz bym tutaj nie przyjechała, chyba że do Maka, bo jest bliżej niż do Nottingham, no ale w Nottingham mamy Agnieszkę i to zawsze jakiś dodatkowy bonus, bo tutaj jakoś tak, no nie wiem. Może po bokach coś jest fajnego, gdybyśmy na tą łódkę się wybrali, gdybyśmy mieli przynajmniej godzinę jeszcze więcej czasu, to może ta przejażdżka, ale jakoś tak wam powiem, nie wiem, bez szału. Jeśli tutaj przyjeżdżacie do Cambridge albo mieszkacie, napiszcie mi tutaj coś wartego, nie, zobaczenia. Też jest fajne muzeum, ale też nie wiem, czy jest w sumie wejście, wejście za darmo, czy nie. Także znowu mijamy, mijamy Maka. Pomadka bardzo mi się podoba, jak wygląda na ustach. Także widzicie ludzi. W ogóle trochę jak na Oxford Street tutaj to wygląda, także jak nie lubicie tłumów, to, to nie jest raczej miasto dla was. Fajna rzecz, nie wiem czemu tutaj tak mi aparat to przekłamuje, bo przy tysiąc dwieście trzydzieści cztery jest data e, i to jest taki próg właśnie tutaj na tej ścieżce rowerowej. E, jest liczone, ile rowerów dziennie przyjechało do tego momentu, kiedy tutaj sprawdzamy, także o czternastej dwanaście tysiąc dwieście trzydzieści czterech rowerzystów przejechało oto po tej ścieżce. Bardzo będę marudziła dzisiaj, <laughs> powiem na to Cambridge, jak nie ja. Także zobaczycie, że ja też um, potrafię marudzić. Mam w ulubionych dom?
Tak.
A który?
No to zjedź na dół. Widzisz?
Mm, jedź. E, parking, na którym jesteśmy, napiszę wam na dole nazwę, bo tutaj już w sumie e, nie pamiętam. Jest tak, że no ceny są ok, ale tak w ogóle nie oznaczone. Z jednej strony jest level, są levele parzyste, z drugiej są nieparzyste. I w ogóle ob, ob, obsiurany jakiś ten tutaj to, to przejście na dół, exit, widzisz? No tak jest oznaczone, że nawet nie wiadomo jak, oczywiście no wiadomo, ale ciężko, ciężko e, wyjechać, także tutaj wam tego konkretnego parkingu exit w prawo, w dół. Nie mogę, nie, nie wiem, marudzę, wiem, ale no po prostu tu, no mówię wam jak jest, jak byłoby powiedziała, że o super, wszystko oznaczone i tak dalej, w prawo, w dół. Ale jeśli ja nie jestem stąd, nie wiem gdzie co jest i wchodzę w kółko, szukam wejścia, wyjścia i punktu, gdzie się płaci, to, e, to, to mi się nie podoba. Także ma, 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 marud, marudny vlog, vlog w prawo exit, nie? Najlepszą rzeczą, jaka mnie się spotkała w Cambridge, to jest to, że jedzie za mną wóz strażacki.
Kocham strażaków. No i co się dzieje z tym psem, jak pocztę widzi? O, może do mnie? Tak, to do mnie dzwoniło. Tofi, dobra, już idę wyrzucić tutaj te tą pocztę, to jest z adresem rzeczy do wyrzucenia. Bo ten pies dostanie po prostu spazmy. Nie wiem, czemu jest tak ciemno, pewnie dlatego, że są rolety zasunięte. Powiem wam, że znowu, e, nie wiem, czy to będzie, będzie widać, ale znowu tutaj na palcach od zewnętrznej strony zaczyna mi wyskakiwać e, ta e, egzema mi wraca. Myślę, że to po prostu po wakacjach, bo kilka razy e, myłam, e, myłam naczynia i tak dalej. Nie wiem, czy nie postawię was tutaj chyba. Także my wróciliśmy do domu, dochodzi godzina e, czwarta. Muszę coś Szymonowi do jedzenia. Tak się opił, że aż po prostu chrumka teraz. E, Andrzej musi jechać do serwisu, to bo tam chce kupić z, zmywaczki, wycieraczki <laughs> do e, samochodu. Ja tutaj sobie do, e, ogarnę, pewnie zrobię sobie kawę, włączę YouTube'a i jeszcze się do was odezwę. W pół do siódmej e, byliśmy na zakupach, co widać z tyłu na załączonym obrazku, w Aldiku i w polskiej hurtowni. Tam mam głównie jakieś e, makarony, jakieś takie słoiki i e, tak dalej. Tutaj w Aldim trochę owoców, warzyw, e, ryba. Kupiłam też takie duże ziemniaki do pieczenia, bo mamy w sobotę gości. Będziemy robili grilla i sobie myślałam, że zrobiła swoją standardową karkówkę i do tego właśnie takie ziemniaki. Zrobię przepis, e, nakręcę wam, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sama jestem ciekawa. Pierwszy raz też wziąłam takie e, właśnie takie ciastka, nie ciastka, bardziej takie zlepki owocowe, jak ja to mówię, żurawina i wiśnie, także jestem ciekawa, będzie smakowało. Oczywiście moje ukochane awokado, e, pieczarki, no takie podstawowe rzeczy, co mi, e, co mi brakło. Mieliśmy jeszcze jechać do Holland and Barrett, ale to dzisiaj były szybkie zakupy na jednej nodze, bo Szymon postanowił, że nie da nam dzisiaj zrobić zakupów. No czasem tak jest, że dzieci mają, nie mają ochoty po prostu, a zwłaszcza on, na jakieś chodzenie po sklepach. To były po prostu zakupy, nie zasłonę tej rolety. Zakupy na jednej, jednej nodze. Także jutro jeszcze podjedziemy do Holland and Barrett, bo po przepisie, po filmiku Ani, dziewczyny z kwiatkiem, którą pozdrawiam, jeśli ogląda, po przepisie na dwa smaczne, smaczne i zdrowe śniadania. Mam ochotę w końcu na te mm, nasiona chia wypróbować, bo wszyscy już próbowali, ja, tylko nie ja. Także na co tutaj już kupiłam e, owoce, dwie paczki e, malin i też tutaj chyba e, właśnie też e, borówki, żeby sobie to zrobić. Także jestem mega ciekawa, na pewno wam dam, dam wam znać. W ogóle to napiszcie mi, czy macie już dość vlogów, czy macie ochotę na takie bardziej już filmiki, jak to mówię, z posiadówą, takie z pokazywaniem o kosmetykach, coś, coś takiego bardziej. Kilka tematów by mi się zebrało, żeby, żeby nakręcić. Czy dalej wolicie takie vlogi? Koniecznie mi napiszcie, bo to chodzi o to, żebyście wy oglądali, żeby Żeby było na kanale to, to czego, czego oczekujecie. Także ja to teraz rozpakowuję i jeszcze się do Was pewnie za chwilę odezwę.
No ale to już wy ocenicie, jak to, jak to wygląda.
Filmik Agaty będzie mi właśnie tutaj umilał rozkładanie tych dwóch kupek prania.
Powiem Wam szczerze,
Oczywiście link do Agaty zostawiam na dole. Jedna z moich bardziej lubianych dziewczyn na chwilę obecną. Polecam i pozdrawiam.
nagrywania.
Płonie ognisko w lesie, wesołą piostkę niesie. Tak? Tak? Kilka miesięcy temu dostałam od e, znajomych e, orchideę e, i ostatnio zapomniałam ją nawodnić. Robię tak właśnie, że stawiam ją tutaj sobie na chwilę, żeby się namoczyła, tak raz, e, raz w tygodniu. E, no i co? Teraz będę sobie wykonywała, tutaj was może na chwilkę postawię swój wieczorny demakijaż, ale chciałam wam pokazać dwie nowości, które na mnie e, czekają. W sumie trzy, bo któraś tutaj jest nieotwarta, ta. E, I jeszcze szampon mam, także wam pokażę. Na spotkaniu YouTube'owym e, była Justyna z Piotrkiem, właściciele strony The Natural Skin Care, z którym ja, wiecie, mm, współpracuję na tej zasadzie, że oni mi coś wysyłają lub ja sobie coś wybieram, wam to pokazuję, e, ja z tego korzystam i po prostu o nich wspominam, bo myślę, że warto wspierać. E, dlaczego nie? Tym bardziej kosmetyki są naprawdę fajne. E, przyszedł mi tutaj, przyszedł, e, dostałam od nich taki naprawdę duży szampon, to chyba szampon propolisowy, aż sześćset mililitrów. Zostawię wam linki na dole do tych rzeczy, bo powiem wam, że nie pamiętam cen. Bardzo fajnie pachnie, mam sobie dzisiaj nim e, rano włosy dalej są takie, takie po prostu fajne. Nie wiem, nie wiem, w którym miejscu tutaj fokus jest teraz. Jakoś tak dziwnie, ale myślę, że e, damy radę. E, krem też z Sylveco, e, lekki krem brzozowy, ale już ten krem znacie. Tutaj mam odświeżającą e, Refreshing Express Face Mask z Bani Agafii, z babuszki Agafii. Wiecie, że bardzo lubię te produkty, także e, super. I dwa produkty, które po prostu się nie mogę doczekać, kiedy będę ich, będę ich używać. Tutaj na wykończeniu już mam olejek Marula, także e, niedługo. I tutaj mam pierwszy produkt typu e, krem serum, a to jest na noc, to jeszcze chwilę, <laughs> jeszcze chwilę poczeka, z marki e, Ecolab. Bardzo fajnie wygląda. Powiem wam, że kiedyś się zastanawiałam, a szkoda, że te opakowania, które są plastikowe, ale na tyle razy, że mi tutaj to spadnie na te płytki, to powiem wam, że w sumie wolę plastikowe opakowania z pompką. I tutaj mam właśnie taki produkt typu krem, e, krem serum, dziewięćdziesiąt siedem przecinek pięć procent produktów pochodzenia organicznego, bez parabenów i silikonów. Zobaczymy za jakiś czas, na pewno dam wam znać. I produkt, który jestem niesamowicie ciekawa, bo też kilka z was mi go polecało. To jest olejek z pestek malin, tłoczony na zimno. Polska, polska firma, Olvita. Fajnie, fajnie tutaj ten olejek wygląda. Szklane opakowanie takie z pipetką. trzydzieści mililitrów będę miała ochotę go używać na dzień właśnie, kiedy wykończę marulę. A widzicie, to już, już nie, nie wiem, mam zaraz jakąś drugą stronę się patrzę. Także to są moje takie e, nowości. Oczywiście bardzo dziękuję. E, cieszę się, że będę mogła ich używać. Tutaj dosłownie na wykończeniu mam swojego ulubieńca, czyli e, mleczko z Sylveco. E, w połowie też myślę gdzieś tutaj go, no nawet niżej niż w połowie toniku. Jest to nawilżającego, który przepięknie pachnie, naprawdę bardzo go lubię. Nie wiem, w ogóle powiem Wam, gdzie posiadam, gdzie posiadam swój krem z Sylveco, ten lekki krem nakietkowy na, na dzień. Była chyba u mnie Aga. A nie. No jest. Blondynka w jakiejś części. Także e, teraz się e, ogarniam, wskakuję pod, e, pod prysznic. Powiem wam, że teraz też pod prysznicem mam e, ten olejek, nie olejek, tylko oliwkę z Hiba, tą pielęgnującą i naprawdę jestem z niej zadowolona. Mm, I co chciałam jeszcze chciałam powiedzieć? A, że bardzo fajny zaczęliśmy oglądać serial. W sumie ściągnęliśmy sobie wszystkie chyba już trzy, trzy sezony. Hannibal, który też właśnie polecała już dzisiaj wspominana u mnie w vlogu dziewczyna z kwiatkiem Ania. W ogóle podlinkuję wam ten kanał na dole, ponieważ uważam, że ten kanał to jest po prostu dla mnie jak stacja telewizyjna. Tam jest wszystko, od przeglądu tygodnia, od polecenia seriali, przez hole, jakieś takie, takie mówię, pierdołowate filmy jak na każdych takich tego typu kanałach, czyli tych ulodowo-lifestyle'owych, ale jest bardzo dużo serii. Też seria Om Nom Nom, próbowanie różnych, różnych rzeczy, także naprawdę Wam polecam Anię. W końcu moja imienniczka to skądś ta, skądś ta superowość w tej kobiecie się, się bierze, skromnie mówiąc, ale naprawdę Wam polecam. Dużo bardzo inspiracji, dużo właśnie rzeczy, coś, o, coś z jedzeniem, no zaglądnijcie, na pewno nie pożałujecie, każdy znajdzie coś dla siebie. Sama mam dużo subskrypcji, ale gadam, ten vlog myślałam, że będzie króciutki, a jednak się nazbierało w tą stronę. O, tam skarpetki w tle, ale bez majtek, <laughs> bez majtek i staników. Naprawdę Wam polecam, bo ta dziewczyna mi często organizuje czas, kampanie, które poleca, żeby obejrzeć. Naprawdę, e, naprawdę fajna, fajna, zacna dziewczyna. Kiedyś do niej pisałam, że mam nadzieję, że kiedyś się wódki razem napijemy. Także e, kończąc wódką, kończąc poleceniem, e, zmywam tutaj swoją twarz. Tak w ogóle to mam ten makijaż na sobie już od ponad dwunastu godzin. Podkład z, z Lancome Teint Miracle, czy jak to się tam mówi, na pewno, na pewno, na pewno wiecie, o który mi chodzi. I powiem Wam, że naprawdę buzia cały czas wygląda ślicznie. No powiem Wam, że super mi się podoba. Także dobra, tyle na dzisiaj. Jutro pewnie się też do Was odezwę, także do zobaczenia pewnie jutro. Pa, pa!